Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry FIFA. Miała być teraz liga, ale jako że no, gra mi sugeruje niby tego nowy poziom, to zagramy jeszcze raz to, ale tym razem na mocniejszym poziomie. Tak więc wiecie.
Witamy wszystkich widzów przed ekranami, nie tylko telewizorów. Atmosfera na trybunach coraz gorętsza. Wszyscy wyczekują już pierwszego gwizdka. Dzisiejszy mecz skomentujemy w duecie. Ja nazywam się Tomasz Smokowski, a obok mnie ostatnie notatki porządkuje właśnie Jacek Laskowski. Już za chwilę mecz Ekstraklasy. Mamy nadzieję, że będzie klasy ekstra. Drużyna Jagiellonii Białystok zmierzy się z drużyną Cracovii.
Naprawdę spodziewam się sporo po dzisiejszym spotkaniu.
Kurwa! Co tu się odjebało? Czemu kurwa ja mam sterowanie myszką? Klawiatura sama.
Myślę, że to może być mecz, o którym będzie się potem mówiło.
Już się zdziwiłem, coś się kurwa stało. Ale spierdolili.
Wydawało się, że dobrze dośrodkował, ale żaden z partnerów nie doszedł do piłki. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki.
Dobra, teraz może gola się uda wpompować.
Uwaga, będą prowadzić! Przejmuje teraz spokojnie piłkę.
Kurwa!
Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. Wyszedł sam na sam, uwaga! Mamy pierwszą bramkę!
Weszła w końcu, kurwa.
To tylko rozkręci nam emocje.
W końcu się udało.
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. Gdyby tego nie wykorzystali, okryliby się wstydem. Przewaga 2 na 1. To musiała paść bramka.
No.
Prowadzą zatem 1-0. Dawid Jablonski. Krupa. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Sędzia pozwala Cracovii grać. Zobaczymy, czy jeszcze wróci do tego przewinienia. No, takim strzałem to go nie pokona.
Kurwa.
Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej. Po tym przewinieniu sędzia dyktuje rzut wolny dla Cracovii. Sędzia nie pokazuje kartki za to przewinienie, tylko upomina. No ale teraz trzeba będzie już uważać.
Ja pierdolę, tak zjebać.
Michal Siplak. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór.
O kurwa, nie dopatrzyłem, że mnie tam nie ma. Ja pierdolę. Tak zjebać.
Oddają piłkę. Dośrodkowanie do Jesusa Imaza.
Kurwa.
Zapowiadało się nieźle, jednak nie tym razem. Pokazuje się teraz Taras Romańczuk. Podciągnął akcję o dobrych kilka metrów do przodu.
Ajo. Za lekko.
Broni. Takimi strzałami nie zagrożą. Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga! I tym zdecydowanym wejściem odbiera mu teraz piłkę.
Kurwa.
Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Uwaga, będzie szansa bramkowa! Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie.
Ajo.
Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Uwaga, wychodzi sam na sam. Ależ to była okazja!
Kurwa, dobry jest.
Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony. To powinien być gol.
No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. Udana interwencja przy dośrodkowaniu. Pospisil, będzie groźnie. Ależ tutaj kapitalny blok.
Hajo.
Jednobramkowe prowadzenie jest cenne, ale niezwykle kruche. Teraz więc z rzutu rożnego będzie okazja, by je umocnić. Przykryl posyła centrę. Na szczęście pewnie to wybija.
Kurwa.
Uwaga, mocny pressing.
Ajo.
Tracą piłkę.
Spierdoliłem teraz.
Jaga dostrzega teraz szansę w bocznym sektorze boiska. Dobra okazja na bramkę. Gol!
Weszła!
Jagiellonia Białystok! Białostoczanie wykorzystali swoją szansę.
Zapracowali na tę bramkę i teraz strzelec pada w objęcia kolegów. Spójrzmy raz jeszcze na tę bramkę. Cóż, no po prostu nie może sobie pozwolić na takie błędy w ustawieniu.
No.
Przecież to kryminał, Tomku. Nie zdziwię się, jeśli w następnym spotkaniu między słupkami zobaczymy kogoś innego.
No to mamy 2-0.
Aby teraz nie popełnić błędu z tego odcinka i żeby nie dać mi strzelić, aby nie popełnić tego błędu.
O, i to był książkowy odbiór piłki. Martin Pospisil.
Kurwa.
Ależ go ograł teraz. Czy uderzy celnie? Niezły ten strzał. Na pewno trzeba pochwalić próbę, ale nadal przegrywają dwiema bramkami.
Cóż, próbować zawsze warto. Co mają do stracenia?
Sędzia zaprasza graczy na przerwę.
I koniec meczu. Potem ja sobie może zwiększę ten poziom, zobaczymy, czy będę wygrywał, kurwa.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu.
W tym zawodowców. No sam pójdziesz na tą bramkę? Na pewno ci nie pozwolę.
Tak należy bronić dostępu do własnej bramki.
No wyjebał mnie i nie ma faulu. Fajnie.
Traci tę piłkę bez faulu. Holuje piłkę, widać, że czuje się z nią pewnie. Czy zdecyduje się teraz na strzał?
Kurwa! Nie spojrzałem tam.
Nie ma bramki! Przegrany pojedynek. To była wymarzona okazja, by zmienić wynik. Zabrakło precyzji.
Ja pierdolę.
Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Bardzo dobry, techniczny strzał, ale jeszcze lepsza była obrona.
Ajo. Podkrętem to ty se morysz, kurwa.
Bramkarz wiedział, czym to pachnie i nie dał się ośmieszyć rywalowi. Goście całkowicie zdominowali posiadanie.
Ja nie chcę podkręcania, tylko ja chcę normalnie sztywnie strzelić.
Szkopuł w tym, że z tego posiadania piłki niewiele wynika. W sumie w ich grze występują wszystkie słabe punkty słynnej tiki-taki. Gra z piłką jest bezproduktywna, zaczyna być celem samym w sobie, a przecież powinno nim być strzelanie bramek.
O kurwa.
No i po zagrożeniu. Dobry odbiór.
Zagadali mnie.
To już ostatnie 30 minut tego spotkania. Krupa. Aut dla drużyny przeciwnej po tej dobrej interwencji.
Mark.
I zmiana w zespole Cracovii. Kornel Rupa. I teraz bramkarz na dużym luzie.
Za lekko.
Martin Pospisil.
Kurwa, myślałem, że przejdę.
Tracą piłkę teraz. I rywal zostaje w tyle. Odpalił teraz niesamowitą rakietę, ale zabrakło dobrych współrzędnych. No i będziemy mieli świeże siły na boisku. Czy to zmieni obraz gry?
Już lepiej raczej nie będzie, mi się wydaje. Chyba że będzie kolejny ten.
Nadal prowadzi piłkę, nie rezygnuje z tego ataku.
Kurwa.
Boczna strefa boiska wolna, Cracovia może ją wykorzystać. Ależ obrona teraz!
Ha, myślałem, kurwa, że on zajebie.
Wydawało się, że to musi wpaść.
Będzie zmiana.
Jak on to jebnął?
Zobaczymy, jak to wpłynie na grę. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko.
Syru.
Jesus Imaz próbuje ataku skrzydłem. Podanie do Pospisila.
O kurwa.
To był po prostu podręcznikowy wślizg, proszę Państwa. Sędzia pokazuje, by grać dalej. Cracovia przy piłce. Czy to wykorzysta? Świetnie się zachował we własnym polu karnym. Jagiellonia ma miejsce na skrzydle. Ale był czujny, brawo!
Ja pierdolę.
Awizowana jest pojedyncza zmiana. W zespole na pewno przydadzą się nowe siły.
Wrzuca piłkę przed bramkę i nici z kornera. Wybija piłkę. Mamy aut bramkowy.
Fajnie!
Wznowią od własnej bramki.
Spierdolił.
Chyba nikt nie spodziewał się, że będzie dziś prezentować się pod przeciwną bramką aż tak mizernie.
Przed chwilą widzieliśmy na ekranie grafikę, z której wynika, jak niewiele razy pojawił się z piłką w okolicach pola karnego rywala. A jeśli nie ma cię przed bramką, nie możesz strzelić gola. Nic dziwnego, że wynik jest jaki jest.
Gra wstrzymana. Out po tym wejściu przeciwnika. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Ale teraz bardzo dobrze wygląda to podanie. Ach, bardzo blisko było. Mógł być dobry strzał, ale obrońca na posterunku. Mają teraz szansę na kontratak.
O, teraz może?
Wychodzi na pozycję.
Ja pierdolę!
Nie ma gola, poprzeczka, mało brakowało, ale grają dalej.
Kurwa, tak nie trafić. Ja jebie.
Ładne minięcie, kolejna przeszkoda pokonana. Przed nami ostatnie 2 minuty regulaminowego czasu. Teraz strzał. Niezły ten strzał, na pewno trzeba pochwalić próbę, ale nadal przegrywają dwiema bramkami.
Cóż, próbować zawsze warto. Co mają do stracenia?
Taras Romanczuk. Uwaga, będzie szansa bramkowa. No proszę Państwa, zanosiło się tutaj na bramkę.
Kurwa, chciałem go w chuja zrobić. A ja.
Koniec!
Dobra.
Górą drużyna gospodarzy. Mogą zejść z boiska z podniesionym.
Chyba zawodowiec ogarnę, mi się wydaje. Chyba. No, tak więc dzięki za uwagę. Widzimy się w tym momencie raczej w La Lidze. No, tak więc dzięki za uwagę i do następnego. Na razie.